Another game from Phog.com.
Dzień dobry wam wszystkim bardzo serdecznie, jestem pawlinson96, a to jest kolejna część serii parkowanie gry przeglądarkowe. Jest to już nasza 26. część. Tym razem będzie to gra School Bus License, czyli licencja na autobus szkolny. A zatem zaczynamy. Kliknijmy gdziekolwiek, aby przejść do gry. I mamy takie menu. Menu, menu, menu. Po angielsku to jest menu, po polsku to jest menu. No to menu gry wygląda w ten sposób. Tu mamy dźwięk. Jest zielone światło, więc gdy klikniemy, to jest czerwone. Więc skoro zielone to jest dźwięk włączony domyślnie, no to czerwone to pewnie zapewne wyłączony dźwięk. Zostawię włączony. Jeśli chodzi o instrukcje, to jest ich kilka. Po pierwsze, steruj autobusem za pomocą strzałek, aby skręcać, przyspieszyć lub cofnąć. I spacji jako hamulec ręczny. Każdy poziom ma inną linię do przejechania. Uważaj, żeby jej nie opuścić. Granice są zwykle oznaczone żółtymi liniami. Nie przewracaj pachołka. Jeśli uderzysz w choć jeden, autobus natychmiast się zatrzyma, a ty stracisz czas. Odbierz dzieci z przystanku autobusowego, zatrzymując się w wyznaczonym miejscu. Bądź cierpliwy, aż wejdą i wyjdą z autobusu. No i to jest już to samo, co było wcześniej. A zatem exit. No i mamy tak 20 lekcji. No i jeśli chodzi w ogóle o te lekcje, no to mamy... O, zresetowały mi się z tego, co widzę, bo wcześniej one nie miały zera. Tu tylko po prostu były ukończone, ale chyba inną wersję przechodziłem. Dobra, nieważne, to przejdziemy jeszcze raz. Właśnie na nagraniu. Jeśli chodzi ogólnie o grę, no to mamy do przeczytania. Więc lekcja pierwsza. Znaczy to nie są lekcje, tylko te poziomy. Poziom pierwszy. No to sobie przetłumaczyłem wszystkie, więc sobie je przeczytam jak za dawnych lat. Rozpiskę z tłumaczeniem mam. Czyli jak za dawnych lat, jak nagrywałem Snucelberga. Więc dla imersji po prostu postanowiłem w ten sposób to zrobić. Postaram się oczywiście jeździć kursorem, tak żeby po prostu to tłumaczenie było wiadomo, co tłumaczę. Wiadomo, mógłbym próbować to na bieżąco tłumaczyć sam, ale postanowiłem sobie to przygotować wcześniej. Kieruj autobusem i zatrzymaj go na przystanku autobusowym. Poziom drugi. Jedź drogą, aż dotrzesz na przystanek autobusowy. Poziom trzeci. Ustąp pierwszeństwa dzieciom na przejściu dla pieszych. Poziom czwarty. Odbierz dzieci z przystanku i zawieź je na następny przystanek. Poziom piąty. Podążaj za strzałkami. Poziom szósty. Podążaj za strzałkami i ostrożnie wykonaj slalom. Poziom siódmy. Olej na drodze. Poziom ósmy. Czy potrafisz cofać? Poziom dziewiąty. Włącz się do ruchu, skręć w prawo, uważając na ruch uliczny.
Lekcja 10. Wyprzedź wolno jadący samochód i uważając na ruch z przeciwka. Poziom 11. Skręć w lewo przy pierwszej okazji i zatrzymaj się na przystanku. Poziom 12. Był wypadek. Nie potrąć policjanta. Poziom 13. Zaparkuj pomiędzy dwoma samochodami. Poziom 14. Zaparkuj autobus równolegle. Poziom 15. Skręć w lewo i udaj się na parking. Poziom 16. Jedź przez rondo. Poziom 17. Jedź autostradą do szkoły. Poziom 18.
Trzy okrążenia!
Wyścig składający się z trzech okrążeń. Poziom 19. Uważaj na spadające drzewa, biegnące psy i toczące się kamienie.
Drzewo i liść.
Czyli po prostu, że tak powiem, jeśli chodzi o komentarz do tego poziomu, to starcie z prawem Murphy'ego. Czyli cokolwiek może pójść źle, na pewno pójdzie. No i w tym przypadku tego przykład w tym poziomie jest. No dobra. A jeśli chodzi o poziom 20, no to znajdź właściwą drogę do przystanku autobusowego. A zatem zaczynamy. Oczywiście to jest tak zrobione, że jak już zaczniemy jeden poziom, to one się tak jakby załączają po kolei. Jeszcze drobne anegdoty. Więc tak, co się może stać, jeśli uderzymy w pachołka? Oczywiście jakiegoś, który znajduje się nie poza strefą. O, po prostu autobus się zatrzyma natychmiastowo, przez co stracimy czas. Jak się skończy czas, to oczywiście będzie wtedy permanentny game over. Tak, czas się skończył. Znaczy za długo, po prostu za długo jechałem. To jest autobus szkolny, a nie autobus kempingowy. Trzeba tutaj szybciej po prostu jeździć. No i teraz właśnie chyba wystarczy kliknąć, znaczy powinno się to po prostu zacząć jeszcze raz. Tak mi się wydaje. No, albo spację kliknąć i spróbować od początku. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze jest inna rzecz, którą po prostu można nabroić tutaj, napsocić. Można oczywiście wyjechać za żółtą linię, więc właśnie ją przekroczyć można, o.
Właśnie ją przekroczyłeś, kolego.
I wtedy, gdy ją przekroczymy, to po prostu nie zdamy, wiadomo, nie zdałeś, po prostu piszę, jeśli to w ten sposób by przetłumaczyć. No i można albo przejść do menu, albo wiadomo, albo zacząć jeszcze raz. No dobra, no to teraz przykładowo jak należy to zrobić. No to jedziemy. I teraz będę po prostu chyba się skupiał na grze, żeby po prostu wszystkie poziomy przejść. Pierwszy poziom jest taki i tu musimy się zatrzymać. Jeszcze jedna sprawa. Dobra, tutaj nie sprawdzimy tego, bo można rozbić jeszcze autobus. Chyba znaczy nie rozbić, tylko jak się uderzy, to po prostu nie zdamy. Więc wiadomo, więc będzie taka sama opcja, ale jeszcze hamulec chciałem wam przetestować. Jeśli chodzi o hamulec ręczny, to tak działa. No, może skutecznie jest, ale aczkolwiek nie w każdym przypadku ten hamulec jest skuteczny.
Na przykład w tym przypadku, jak widać, gdy użyjemy tego hamulca, to nie zawsze to pomoże. Więc po prostu można to strzałkami wycentrować i nawet z hamulca nie trzeba w ogóle ręcznego korzystać. No, mamy tutaj też wgląd na prędkość, z jaką się przemieszczamy i oczywiście mamy też kierownicę. O, można sobie po prostu normalnie to wyhamować, bez używania ręcznego. No i po prostu zdane. Po prostu zdałeś. Wtedy mówi gra. Te podstawowe to raczej nie są aż tak ważne, by je tłumaczyć, bo i tak wiadomo, o co chodzi, ale na potrzeby tego filmu postanowiłem wszystko, co się da, przetłumaczyć. No to zaczynamy w takim razie. Przechodzimy w pełni skupić się na gameplayu. No to przechodzimy w takim razie do gry na 100%. Aha, no to teraz dopiero się zacznie. Najciekawiej. Tak, pół godziny nagrywania, ale spokojnie, to będzie tak pocięte, żeby jednak w miarę płynnie to tłumaczenie, czy tam czytanie właśnie mi wyszło, więc tak. Pierwszy poziom kończony, teraz drugi poziom. Oczywiście wystarczy po prostu kliknąć spację albo się automatycznie włączy, nie trzeba nic klikać. Automatycznie się włącza i po prostu leci poziom za poziomem. No to w takim razie jedziemy. Kolejny poziom i tak nie pamiętam, co trzeba było zrobić, ale... Znaczy trochę pamiętam te poziomy, o, więc po prostu musimy uważać na pachołek, który jest na środku i oczywiście to jest tak zrobione, że czasami można zahaczyć kawałkiem autobusu, nawet jeśli nie wjedziemy w pachołek, więc na to czasem trzeba uważać. No, udało się, wyhamowałem w ostatniej chwili, tym razem. No i poziom trzeci. Dobra, trzeci poziom. No, oczywiście omijamy pachołki, tak, musimy zatrzymać się, bo tu dzieci jadą. Jest jeden taki mały sposób. Znaczy to jest inaczej. Możemy przejechać w ten sposób, oczywiście wiadomo, tak nie należy robić w rzeczywistości, wiadomo. A czy ja mówiłem, że ta gra jest nawiązuje do rzeczywistości? Nie, nie mówiłem tego. To jest gra komputerowa i w grze komputerowej można sobie pozwolić na nieco więcej niż w rzeczywistości. W rzeczywistości przejechanie w taki sposób skutkowałoby raczej chyba mandatem albo i nawet straceniem prawa jazdy. W rzeczywistości po prostu jak się już zbliża ktoś do przejścia, to trzeba po prostu zatrzymać pojazd lub ewentualnie zwolnić go na tyle, żeby po prostu pieszy zdążył, mógł przejść po prostu. Wiedział, że przejdzie w tym momencie. Więc to, co zrobiłem, to był przykład, czego nie robić. Więc wiadomo. To jest gra komputerowa, w grze komputerowej można, jakby co.
No, w końcu to jest po to też, żeby, znaczy w grze komputerowej to można właśnie sobie w ten sposób właśnie pobić czas, jeśli chodzi o przepuszczenie tych pieszych. Jeśli przepuścimy ich, to po prostu nie będziemy mieli najlepszego czasu w tej grze, a jeśli nie przepuścimy, tak jak w tym przypadku zrobiłem, no to wtedy mamy lepszy czas, jeśli chodzi o sam przejazd. Oczywiście wiadomo, to nie jest, to nigdy nie powinno służyć jako poradnik do prowadzenia w rzeczywistości żadna gra typu parkowanie. To jest bardziej zręcznościówka niż symulator na prawo jazdy. No dobra, no to w takim razie zaczynamy kolejny poziom. Już straciłem rachunek, który to jest poziom, więc po prostu pewnie numerek jakiś poziomów wkleję albo coś. Tak, teraz musimy dzieciarnię przewieźć, głośną dzieciarnię. Dobra, wszyscy wsiedli, mogę jechać. Dobra, nikt nie przechodzi, dobra, tu raczej nikt nie będzie przechodził, bo w tym poziomie nikt nie przechodzi. No i po prostu... No, wszyscy przejechali, teraz musimy po prostu zaparkować autobus. No i wykonane. Tak, tam był tylko taki jeden poziom, gdzie można było się spieszyć. Znaczy, gdzie można było szybciej przejechać. W innych poziomach chyba nie ma takiej możliwości, trzeba po prostu w odpowiednim momencie przejechać. No dobra, no to kolejny poziom. Kurczę, tam pisało, który, ale już nie pamiętam. Dobra, jedziemy. To chyba polega na zrobieniu slalomu. Znaczy nie, to nie jest chyba jeszcze slalom, tak mi się wydaje, tylko po prostu podążanie za strzałkami. Ale bardzo ciężko tutaj po prostu czasem pojechać, żeby nie zahaczyć o pachołek. Więc ja spróbuję oczywiście nie zahaczyć, bo haczenie jednak opóźnia trochę bardzo. Opóźnia i odbiera frajdę z przejścia na 100%. Dlatego ja będę uważać. Tutaj jest bardzo róg. Dobra. Tym autobusem zmieszczę się wszędzie. Oczywiście wiemy o tym, że autobus ma gabaryt, więc tyłem trzeba uważać też, żeby nie zahaczyć. No i udało się. Choć jeszcze nie chwalmy tego dnia przed zachodem słońca. Dobra, teraz można pochwalić. No, co jest? O, o. O, coś się zbugowało. No dobrze, może trzeba było ręcznego użyć. No, zaliczone. I to jest najważniejsze. Dobra, teraz pozostał poziom szósty. No właśnie, tutaj trzeba po prostu slalomem przejechać, więc to będzie proste. Bułka z masłem, że tak powiem. A może nie?
Dobra, slalom. Nie wiem, jak to ma niby się przydać, że tak powiem, w praktyce w tej grze, ale... No cóż, skoro każą slalom, no to jedziemy slalomem. Choć to bardziej mi wygląda na... Nie na... No w praktyce to nie wiem, gdzie to by się mogło przydać. Chyba raczej bardziej na jakimś tam... Nie wiem, na jakimś pokazie chyba, czy coś, niż na po prostu zwykłej jeździe. No dobra, ale nieważne. Slalomem też trzeba umieć jeździć. Dobra, następny poziom to będzie poziom numer 7. Uwaga na olej. Olej na drodze. No to jedziemy. Więc tak, olej reaguje w taki sposób, że można bardzo łatwo wpaść w poślizg na oleju, więc po prostu trzeba nic nie robić, po prostu iść, jakoś to będzie. O, tutaj już nie ma poślizgu dalej, ale tutaj może być, więc trzeba uważać. No. O, tu będzie ciężko, bo tu jest mało miejsca. Dobra, udało się. No i dojechaliśmy. Jak widzicie, olej na drodze nie stanowi dla mnie problemu. Bo widać właśnie, jaki efekt bez problemu. No to teraz kolejny poziom, czyli 8, tak? Czyli do tyłu. No to jedziemy do tyłu. Na wstecznym. Wystarczy tylko nie zahaczyć o pachołki i będzie dobrze. Kuźwa. Restart, bo źle zrobiłem. Albo nie. Może będzie dobrze. Będzie dobrze. Oj. No, nie trzeba trzymać do tyłu strzałki przez chwilę, można po prostu rozpędzony być lekko do tyłu. No, to się nazywa genialny parking. Aczkolwiek chyba przystanek jest po złej stronie, bo to jest chyba amerykański autobus, a nie londyński. Więc, chociaż nie wiem, może w Anglii też mają takie autobusy szkolne, nie wiem. Ja tam się nie znam. I nie będę się wypowiadał, jak się nie znam. To tylko moje domysły. Na pewno z Ameryki znamy takie autobusy. Gimbusy tak zwane. Kolejny poziom, teraz będzie trzeba wyjechać tu i tu jest tak zrobione, że nie można szybciej tego zrobić, bo po prostu będzie wymuszenie. A może... Chwila, nie byłoby wymuszenia. Ja bym po prostu... To jest dobry moment. Spróbuję, spróbuję, dobrze? Pozwólcie, że spróbuję, bo widzę, że to jest genialne. Aha! Da się wyjechać szybciej.
Oczywiście jest to tak zrobione, że nie można za blisko chodnika jechać, wiadomo. O, trochę blisko, ale dobra. Chyba że coś, jakąś inną wersję teraz mam, której po prostu teraz nie wyjeżdża mi autobus. Ja nie haczy o żaden pachołek. Bo wcześniej był taki problem, że po prostu autobus mógł nawet pikselem zahaczyć i po prostu było traktowane jak, wiecie, ale widać udało się. Czyli tu można szybko to zrobić, nie trzeba wcale czekać, aż to wszystko się przesunie, można sobie szybciej to przejechać. No dobra, czyli odkryłem coś, co po prostu myślałem, że tam po prostu trzeba przepuścić tamtego pierwszego, ale jednak nie. No to dobrze. Poziom 9 chyba teraz będzie, tak? Czy któryś tam z kolei. Dobra, teraz trzeba chyba wyprzedzić wolno jadącego. Tylko czy ja mam w ogóle wolno jadącego? No właśnie, tu jest przykład, jak nie wyprzedzać, czyli na pasach nie wolno wyprzedzać, nigdy. Ale to jest gra i w niej jeszcze nie zostało to zaimplementowane. A poza tym to nie ma uczyć się jak jeździć, tylko właśnie jak to ma po prostu być po prostu zręcznościówką zwykłą. No i kolejny w takim razie poziom. Teraz będzie trzeba skręcić w lewo i zatrzymać się na przystanku. No to jedziemy. Tutaj już się raczej tak łatwo nie uda, bo tu trzeba uważać na pojazdy. O, tutaj jest, więc ja już po prostu będę szykował, ale muszę przepuścić je, bo raczej nie uda mi się tak łatwo tutaj wbić. Dobra, od razu zajmę ten pas, żeby nie zahaczyć o szarego. O. Dobrze, udało się. Jak widać, ruch tutaj zatrzymuje się na widok autobusu. Nie jest to jak w London Bus. Więc tutaj po prostu ruch widzi po prostu autobus. No i bardzo dobrze, lubię takie gry zręcznościowe z parkowaniem, w których to trafik reaguje na nasz pojazd. Dobra, następny w takim razie poziom, poziom 12. Co? Który to już poziom? 12? No dobra, nieważne. Jedziemy. Tu trzeba chyba będzie ominąć wypadek chyba drogowy. Dokładnie, tu mamy policjanta, więc po prostu musimy uważać na te... Pasa już chyba na razie nie ma, znaczy już nie trzeba zmieniać, można sobie zostać na lewym. No dobra. Znaczy można zmienić, ale nie trzeba, dobra. W ogóle co tu się takiego stało? Jakiś samochód zahaczył, znaczy wjechał w dostawczaka jakiegoś.
Właśnie wydedukowałem.
Że ten wypadek nie był przypadkiem. Lecz to tylko moja teoria.
Dobra, no to kolejny. Ten czarny samochód widziałem. Omówię go oczywiście w montażu. Ten czarny samochód... Dobra, to już omówiłem w sumie, dobra.
No to jedziemy. Tym razem parkowanie pomiędzy dwoma zaparkowanymi pojazdami. Oczywiście można zrobić profesjonalnie w ten sposób już od razu. Nie trzeba się bawić w cofanie. Tak będzie lepiej. No i następny poziom. Tak, wydaje mi się, że tamten wypadek był upozorowany. Dobra, no to teraz zaparkować tyłem. Między autobusami. Zaliczone. Kolejny poziom. Kolejny poziom został 15. Teraz w lewo, czyli to jest po prostu przeciwieństwo tego, co w jednym z poziomów już było. Ale troszeczkę bardziej tak wjadę do... I tutaj chyba nie da się tego przyspieszyć, a może się da. Ja spróbuję to przyspieszyć, mam nadzieję, że to się uda. Obejść spróbuję to, czyli po prostu spróbuję wjechać od tej strony, będzie szybciej wtedy, będę mógł szybciej ruszyć, kiedy... O, już możemy jechać. O, jak widzicie, to jest taka sztuczka troszeczkę, żeby szybciej tutaj, natomiast nie da się tego przyspieszyć. Ponieważ tutaj jest dość ciasno. Jak widać. Tutaj się tego nie da przyspieszyć. Znaczy może by się dało, nie wiem. W sumie ja tam się nie znam, ale chyba raczej bym nie zdążył przed tym pojazdem. No dobrze. I tu po prostu trzeba zaparkować. No i gotowe, nie trzeba wcale prosto, można krzywo. Kolejny poziom. Czyli po prostu na rondzie prosto. Ale żeby to prosto wykonać na rondzie, to trzeba oczywiście się najpierw tutaj dostać. Dobra, spróbujmy teraz. Te auta jeżdżą w kółko oczywiście, bez żadnego celu. No i tu trzeba zjechać z ronda. Znaczy to nie jest prosto, co ja mówię, to nie jest prosto, to jest na ostatnim zjeździe. No i gotowe. Autostrada teraz będzie. Dobra, wjadę tutaj. Dobra, to jest zwykła autostrada, tutaj nic się nie powinno stać. Po prostu trzeba uważać na zaparkowane pojazdy. Znaczy na rozwalone, na uszkodzone pojazdy. No i gotowe. Nic prostszego. Następny poziom będzie... O, za tym poziomem nie przepadam. Polega na przejechaniu 3 okrążeń tym autobusem. Więc musi po prostu jeździć i ostrożnie tutaj po prostu dobierać tempo. Tu będzie meta później. Za 3 okrążenia.
No i to było ostatnie okrążenie, jak widać, i zaliczone. Jedyne, co może być problemem tutaj, to albo żeby czas po prostu w czasie się wyrobić, albo żeby nie wjechać na chodnik, chociaż teraz dla mnie to nie stanowiło jakiegoś szczególnego wyzwania. Nie wiem, o co z tym chodzi. Raz, chyba że gram w jakąś inną wersję tej gry, w której po prostu to było dużo bardziej problematyczniejsze. Cóż, któż to wie? Nie dowiemy się. Nigdy. Przenigdy. No dobra, w takim razie poziom 19, przedostatni. No to teraz walka z prawem Murphy'ego, czyli wszystkiego, co może pójść źle, na pewno pójdzie. Oczywiście już wiem, że na pewno to nie jest to, tak, wiadomo. Tutaj nie można jechać za długo tym pasem, bo wiadomo, co się stanie. Dobra, to spróbuję to teraz przejechać jak najszybciej się tylko da. Tylko niestety samochody są źle ustawione, więc zjedziemy sobie z jezdni tak jeszcze raz. Zatrzymam gościa. Dobra, teraz się uda. Tak, chyba Milo Murphy wsiadł do autobusu i dlatego tyle różnych nietypowych zjawisk się dzieje. Dobra, tu zjedziemy na lewo, bo dwa pasy zajmują te kamienie. No i się udało, jak widać. No cóż. To mój świat. Taka w ogóle piosenka też była w tym serialu. No właściwie fragment piosenki, bo wiadomo, bo cała piosenka z intra to jest nieco dłuższa. Ale zawsze był ten fragment na końcu niektórych, w większości odcinków. No dobra. No to w takim razie pozostała ostatnia lekcja, czyli znaleźć przystanek autobusowy. No to zaczynamy. W takim razie. Jest oczywiście tak wszystko ładnie zrobione. Znaczy inaczej, tu muszę skręcić w lewo, oczywiście on mnie przepuści, no nie? O, jakoś chyba zostało poprawione coś, bo wcześniej haczyło, po prostu łatwo było zahaczyć. Dobra, wpuścisz mnie? Wpuść mnie! Tak, wpuścisz. I tu jest trudno, ponieważ trzeba zmieścić się tutaj, a tu jest dość gruba linia, znaczy inaczej, cienka linia, jeśli chodzi o chodnik. Trzeba znaleźć ten przystanek, więc w sumie i tak nie pamiętam gdzie dokładnie, więc tutaj przejedziemy przez wszystkie możliwe elementy. Wszystkie ulice zabudowane, jak widzicie, albo to prawo Murphy'ego, albo po prostu jakieś tornado po prostu zawaliło wszystkie ulice. Dobra, na szczęście mamy jeszcze jedną ulicę. I ta ulica chyba już prowadzi do przystanku, taką mam nadzieję. Ale zobaczymy. W ciągu minuty raczej się wyrobię.
Wiadomo, jest więcej, znaczy jest kilka dróg, które możemy wybrać, ale tu jest najlepsza droga właśnie. Trzeba badać, żeby za blisko chodnika nie jechać, bo większość właśnie się nie zdaje w tym przypadku, dlatego że za blisko chodnika się skręca i po prostu autobus zachodzi na chodnik. A wtedy jest, znaczy na krawężnik nie można zahaczyć. Więc po prostu wtedy jest niezdane. No dobra. I to była ostatnia. No i gotowe. Ukończyliśmy grę i tym samym mamy licencję na...
Wykwalifikowany.
czyli w pełni wykwalifikowany. A zatem to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i już dziś zapraszam was do kolejnych filmów na kanale Padoberek i pozdrawiam.